Narodzie Obornicki i Wielkopolski, mówi generał Liber. Mamy tylko jedną szansę, żeby znaleźć się w najlepszej trójce Bitwy na Głosy. To od was zależy nasz los. Więc komórki w dłoń, jednoczmy się. Nikt nie jest tak zintegrowany jak my, jak nasz region, więc dajmy czadu. Widzimy się w finale.
Sobotę głosujemy na numer 6.
Numer 6, to może zmienić numer 6, to może zmienić tak jak ja. Numer 6, to może zmienić numer 6, to może zmienić numer 6, to może zmienić tak jak ty.
Każdy ma to w sobie, tak niewiele trzeba nam.
By wygrać każdą bitwę, wiemy, o co tu się gra.
Podzielić się nadzieją, pomóc przezwyciężyć łzy.
Inwestowane dobro wróci, więc warto dobrym być.
Jest wielu takich ludzi, którym dane było mniej.
Więc śpieszmy się ich kochać, pamiętajmy zawsze o tym, że
ludzki gest to może zmienić ludzki gest, to może zmienić ludzki gest, to może zmienić tak jak ja. Ludzki gest to może zmienić ludzki gest, to może zmienić ludzki gest, to może zmienić tak jak ty.
Mówią, świata się nie zmieni, ale coś w tym jednak jest.
Że najsilniejszą bronią bywa zwykły ludzki gest.
I każdy ma to w sobie, tak niewiele trzeba nam.
By wygrać każdą bitwę, wiemy, o co tu się gra.
Podzielić się nadzieją, pomóc przezwyciężyć łzy.
Inwestowane dobro wróci, więc warto dobrym być.
Jest wielu takich ludzi, którym dane było mniej.
Więc śpieszmy się ich kochać, pamiętajmy zawsze o tym, że
ludzki gest to może zmienić ludzki gest, to może zmienić ludzki gest, to może zmienić tak jak ja. Ludzki gest to może zmienić ludzki gest, to może zmienić ludzki gest, to może zmienić tak jak ty.
Świata się nie zmieni, ale zróbmy chociaż krok.
To bitwa o coś więcej, każdy niech pamięta to.
Staniemy do niej razem, tyle całkiem różnych barw.
Może z głosów tęczę, co na niebie będzie pięknie grać.
I know he can read my poker face. She's got me like nobody. Can't read my, no he can read my poker face.
I z naszą bądź drużyną świat nas potrzebuje. Zróbmy to.
Możesz go komuś dać gest, możesz im pomóc spać, to test z ludzkiej wrażliwości, miej gest. Daj trochę serca, garść radości.
Liber, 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 liber. La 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 la. Liber, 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 liber. La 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 la. Możesz być tu z nami, daj nam swój maleńki głos. I z naszą bądź drużyną, czego potrzebuje, zróbmy to. Na Libera, na Libera, numer 6, numer 6. Wysyłaj dzisiaj SMS. Jest wielu takich ludzi, którym dane było mniej. Więc spieszmy się i kochać, pamiętajmy zawsze o tym, że
Ludzki gest to może zmienić, ludzki gest to może zmienić, ludzki gest to może zmienić tak jak ja. Ludzki gest to może zmienić, ludzki gest to może zmienić, ludzki gest to może zmienić tak jak ty.
Ludzki gest to może zmienić, ludzki gest to może zmienić, ludzki gest to może zmienić tak jak ty.
W tę sobotę głosujemy na numer 6.